W Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Bielsku zainteresowane osoby mogą złożyć wniosek o dodatek osłonowy. Zgodnie z ustawą przyjętą przez Sejm ma on zniwelować rosnące ceny energii, gazu i żywności.
O dodatek osłonowy mogą złożyć wnioski osoby, które zamieszkują na terenie naszej gminy. Są dwa kryteria. Dla osób samotnie gospodarujących jest to 2100 zł, natomiast dla osób mieszkających w rodzinie jest to kryterium 1500 zł. Natomiast przy dodatku będzie stosowana zasada złotówka za złotówkę, więc w momencie, kiedy to kryterium dochodowe zostanie przekroczone, wówczas proporcjonalnie zasiłek będzie wypłacany mniejszy.
Dodatek wynosi w jednoosobowym gospodarstwie domowym 400 zł, dwu-, trzyosobowym 600, cztero-, pięcioosobowym 850, gospodarstwo sześcio- i więcej osobowe otrzyma 1150 zł. Czas na złożenie wniosku mamy do 31 października 2022 roku.
Wnioski o dodatek osłonowy można składać od stycznia do 31 października 2022 roku, więc nie ma konieczności się śpieszyć. Natomiast wszyscy Państwo, którzy złożą wniosek do 31 stycznia, to te osoby dostaną wypłatę w dwóch transzach, czyli dodatek na przykład, jeżeli jest to osoba samotnie gospodarująca, przysługuje jej 400 zł, dostanie w dwóch transzach po 200 zł. Natomiast jeżeli wnioski będą złożone już po 31 stycznia, wówczas wypłata będzie jednorazowa.
Wniosek można złożyć osobiście w GOPS-ie lub elektronicznie. Ponad 40 milionów złotych to budżet gminy na 2022 rok. Wydatki zaplanowano na ponad 46 milionów złotych. Zdaniem skarbnik gminy budżet jest zrównoważony, gwarantuje dalszy rozwój. W budżecie na inwestycje zarezerwowano ponad 7 milionów złotych.
Przede wszystkim na poprawę stanu środowiska naturalnego, czyli budowę dwóch stacji uzdatniania wody, na budowę sieci kanalizacyjnych, na infrastrukturę drogową. Jeśli chodzi o drogi, przeznaczone są środki w kwocie 1 440 000. Także wydatki majątkowe są również przewidziane i to w wysokiej wysokości, o czym mówię, i w poszczególnych oczywiście tutaj dla poszczególnych mieszkańców naszej gminy też.
Radni budżet przyjęli jednogłośnie. Podczas sesji zaprzysiężono także nowego radnego. Przypomnijmy, mieszkańcy wybrali Przemysława Siemieniaka.
Zdecydowałem się kandydować do Rady Gminy Bielsk. Przede wszystkim, żeby mieć jakiś realny wpływ na pomoc mieszkańcom, na ich codzienność, na ułatwienie im jakby w życiu codziennym, czyli móc Pomóc, może mieć jakiś realny wpływ na to, żeby pewne zadania były realizowane właśnie w tym okręgu, na tych ulicach, dla tych mieszkańców. Także chciałbym jak najbardziej tutaj, jak najlepiej reprezentować w tej Radzie.
Dodajmy, przedterminowe wybory odbyły się w grudniu ubiegłego roku. Wraz z Nowym Rokiem w Bielsku rozpoczął działalność Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych. Korzystać może z niego każdy mieszkaniec gminy.
Każdy mieszkaniec lub osoba upoważniona przez właściciela takiej posesji może dostarczyć odpady segregowane. Chcielibyśmy to właśnie podkreślić, że na PSZOK-u nie przyjmujemy odpadów zmieszanych, czyli tych całej resztki po segregacji. Można tam dostarczyć odpady wielkogabarytowe, elektroodpady, opony od pojazdów osobowych i w okresie letnim odpady biodegradowalne, gdyż każdy, kto zadeklarował, że chce je oddawać, nie będzie ich kompostował, może je również tam przekazać.
PSZOK będzie funkcjonował w każdy poniedziałek i czwartek w godzinach 10-18. Przygotowania do tegorocznego 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w gminie Bielsk wkroczyły w decydującą fazę. Rozpoczęły się pierwsze licytacje, jest coraz więcej fantów, sztab ma swoją eskarbonkę. Gotowi do pracy są także wolontariusze. Jest ich 20, wśród nich wójt gminy.
Co roku dziękowałem wolontariuszom za ich ciężką pracę, za zbiórkę środków, które były przeznaczane później na sprzęt do ratowania życia dzieci i nie tylko dzieci, bo również i dorosłych. W tym roku sam jestem wolontariuszem, z czego się niezmiernie cieszę, bo każdy interesant, który tutaj trafi do mnie, będzie poproszony o to, żeby wsparł Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Mam nadzieję, że ta puszka się zapełni i będzie to niezły wynik, jeśli chodzi o świąteczną orkiestrę.
Kwesta, aukcje to nie wszystko. Sztab pracuje nad specjalną niespodzianką. Na scenie GOK-u wystawiony zostanie Kopciuszek. W rolę aktorów wcielili się pracownicy jednostek działających na terenie gminy, a także strażacy ochotnicy.
Przygotowujemy program artystyczny. Między innymi w ramach tego programu artystycznego będzie przedstawienie Kopciuszek, do którego zostali zaangażowani pracownicy jednostek i instytucji działających na terenie gminy Bielsk. Oprócz tego wystąpi również zespół działający przy Gminnym Ośrodku Kultury, zespół młodzieżowy Nowa Fala, A także inny zespół, który zagości na naszej scenie. Oraz zachęcamy również inne osoby, mieszkańców, dzieci, młodzież, którzy chcieliby zaprezentować swoje umiejętności na naszej scenie. Oczywiście czekamy na zapisy i zachęcamy do udziału.
Premiera Kopciuszka w tej interpretacji już 30 stycznia, w dniu 30 finału WOŚP. Bilety będzie można kupić już wkrótce. Szczegóły w Gminnym Ośrodku Kultury w Bielsku oraz na stronie internetowej ośrodka.